Witam serdecznie i zapraszam Ciebie dzisiaj na przekaz od kart w Twojej miłości, w Twojej relacji. Ale tu prosiłabym Cię, abyś wybrał sobie spośród dwóch kart, które za chwilę wyłożę na stół, na blat i zaraz Ci powiem, co te karty Tobie chcą przekazać w Twojej relacji. Karta numer dwa, kar-, karta numer jeden i karta numer dwa. Zastanów, pomyśl, którą kartę Ty wybierasz i zaraz zobaczymy, co ta karta, co te karty chcą Tobie w relacji dzisiaj przekazać. Pierwszą kartę mamy czwórkę kielichów, która mówi o takim, e, takiej zazdrości, bycia blisko swojego partnera, obawy przed tym, żeby mm, nie nastąpił jakiś dystans między wami. Taka też zazdrość, ale też taka, takie chcecie poczuć się takim, takim bezpiecznym otoczeniu, w bezpiecznej jego takiej energii. Więc tu mamy dzisiaj taką, taką, takie przesłanie z karty numer jeden, czyli taką bliskość, bezpieczeństwo. A jeśli wybrałeś kartę numer dwa, to tutaj mamy jakiś żal, jakiś smutek, coś, co straciliście, utraciliście, ale tutaj jeszcze nie jest tak do końca przesądzone, że ta relacja, ten związek już jest zakończony. Tutaj na ten moment, pomimo tego smutku i pomimo tego takiego napięcia, jesteście bardzo przywiązani do tego partnera i chcecie bardzo, aby pomimo tych wszystkich problemów, tego żalu, yy, zakończyć to i spróbować odbudować albo wrócić z powrotem do tej relacji. Moi drodzy, którą kartę wybrałaś, wybrałeś i czy ona z Tobą zarezonowała? Daj proszę znać w komentarzu. Będzie mi niezmiernie miło poczytać to, co macie do powiedzenia. Również możecie się podzielić swoją, swoim przeżyciem czy swoimi, swoją historią, którą być może